Cześć, dzisiaj mamy całkiem piękną pogodę. Idealna godzina na kawusie. Także jeżeli macie taką możliwość, to zasilcie nieco swoje zwoje i wypijcie czarnulkę, ewentualnie białą, jak kto woli. Natomiast dzisiaj mamy 6 maja 2025 roku i już wkrótce, bo 17-18 maja zobaczymy się na AUROCHRONOS Festival. Jestem bardzo ciekawy, ilu z Was się tam pojawi. Czy macie jakieś marki zegarkowe, które zdecydowanie chcielibyście zobaczyć na żywo, a wcześniej nie mieliście takiej możliwości? Napiszcie w komentarzu. Ewentualnie możecie też zrobić komentarz wideo, ponieważ powiedzmy sobie, że ta grupa o zegarkach, no przynajmniej chcielibyśmy, żeby była nieco bardziej nowocześniejsza od tych pozostałych grup zegarkowych, na których oczywiście można znaleźć różne zdjęcia, treści i tak dalej. No ale słuchajcie, żyjemy w XXI wieku, każdy z nas ma telefon. Czasami, szczerze powiedziawszy, jest chyba nawet łatwiej coś nagrać niż napisać. Także jestem bardzo ciekawy, na jakie marki zegarkowe czekacie. A ja dzisiaj na nadgarstku mam model Trematic. Jak widzicie, mój nadgarstek jest dość spory, a <laughs> koperta tego zegarka ma zaledwie 38 mm. Czy zostanie u mnie najdłużej? Szczerze nie wiem, ponieważ jestem w trakcie przyzwyczajania swojego dość dużego nadgarstka, który zazwyczaj nosił koperty między 42 a 46 mm, do noszenia czegoś mniejszego. Nie będę ukrywał, że akurat Trematic z linii Archivio Uno bardzo mi przypadł do gustu pod względem wizualnym. Podoba mi się ten styl retro po prostu, ale rozmiar koperty 38 mm nie wiem, czy uda mi się do niego przekonać. Natomiast Trematic na pewno na AUROCHRONOS Festival także będzie, także i wy będziecie mogli przymierzyć te, moim zdaniem, dość wyjątkowe zegarki, chociaż dla niektórych mogą być podobne do kilku innych marek zegarkowych. To co? Widzimy się? A Wam życzę miłego dnia. Do zobaczenia. Cześć.